A teraz tutaj przed nami Texan. Proszę Państwa, wyszkolono na nich w czasie II wojny światowej wielu, no tysiące pilotów, proszę Państwa. Również szkolili się i Polacy. Te Harvardy, czyli Teksany produkowane na licencji w Kanadzie, były używane w szkołach lotniczych na terenie właśnie tamtego państwa. Tereny Kanady były niczym nieatakowane przecież. Było to jedno wielkie lotnisko, jedna wielka szkoła lotnicza. Jak na terenie Anglii ciężko było szkolić, bo często niemieckie samoloty zapuszczały się nad różne rejony Anglii i zachodziła obawa, że nastąpi zestrzelenie samolotu szkolno-treningowego przez Niemców. Na terenie Kanady bez żadnego problemu bezpiecznie takie szkolenie można było przeprowadzać. Skąd ta różnica nazw Texan, Harvard? Proszę Państwa, specyfika wyposażenia kabiny pilota. Po prostu Anglicy mieli inny układ kabin. Zwracali uwagę na troszkę inne przyrządy. Przykładali wagę do innego przyrządów niż Amerykanie. I stąd trzeba było całkowicie zmienić wyposażenie tej kabiny. Również, proszę Państwa, nastąpiła zmiana konstrukcji drążka sterowego, który w amerykańskim Texanie był takim, jak to niektórzy mówią, knypem, takim autentycznym drągiem sterczącym z podłogi samolotu, a w angielskich samolotach ten drążek był zakończony taką malutką sterowniczką, takim mini wolantem, proszę Państwa. I trzeba było po prostu pilotów przyzwyczaić do używania takiego przyrządu. Texan ma jeszcze taką różnicę w stosunku do Harvarda. Harvard ma bardzo długą rurę wydechową. Texan, a stoi taki samolot w zbiorach naszego muzeum w dużym hangarze, na żółto pomalowany taki duży samolot szkolno-treningowy. On tu w powietrzu nie wygląda na to, że jest wielki. To jest naprawdę ogromny samolot. I przystosowany do kręcenia podstawowych figur akrobacyjnych. Tego, czego wymagamy od pilota, który na przykład na myśliwcu będzie latał. Proszę Państwa, Amerykanie również szkolili na tych samolotach strzelców pokładowych. Wtedy do kabiny pilota siadał pilot znający się doskonale na swoim fachu, a do tylnej kabiny zabierał kandydata na strzelca pokładowego i z tyłu był karabin maszynowy. Jeżeli Państwo uważnie się przypatrzyli i zobaczyli sylwetkę pilota, to możecie Państwo już ocenić wielkość tej maszyny. A jak pójdziecie do hangaru ekspozycyjnego, tam niedaleko Spitfire'a za P11 stoi właśnie oryginalny Texan amerykański. Zresztą też o piekielnie ciekawej historii. Proszę Państwa, ten samolot przed przemalowaniem w barwy amerykańskie, proszę zwrócić uwagę, z wypuszczonym podwoziem teraz zachodzi. I wypuszczone klapy z tyłu. Widzicie Państwo, tak zwane klapy krokodylowe. To nie cały fragment płata się wychyla, tylko jego dolna część jest wychylana. Tak jak paszcza krokodyla, stąd ta nazwa takiego rozwiązania aerodynamicznego. Pokazał nam, jak się będzie zachowywał, jak będzie wyglądał, gdy będzie podchodził potem do właściwego lądowania. Zaprezentował nam to w czasie przelotu w powietrzu.
Pierwszy taki samolot zaprojektowany w znanej amerykańskiej firmie North American, no prawdziwa kuźnia samolotów, kawał też historii amerykańskiego i światowego lotnictwa. W firmie North American zrobiono tą konstrukcję jeszcze przed II wojną światową. Samolot miał stałe podwozie i nie posiadał uzbrojenia. Druga wojna wykazała konieczność zastosowania na tej maszynie chowanego podwozia, aby przyzwyczaić pilota do jego zamykania i potem otwierania przed lądowaniem. To się wydaje może śmieszne Państwu, ale młodzi piloci, którzy czasami wykonywali pierwsze loty na maszynach z chowanym podwoziem, pamiętali o schowaniu podwozia, ale zapominali o jego wyciągnięciu. Kończyło się to często uszkodzeniem, rozbiciem samolotu. Próbowano temu przeciwdziałać i też o tym postaramy się Państwu powiedzieć, ale przy innej maszynie, która się tu nam na pewno pokaże. Proszę Państwa, Texan, Harvard nie zakończyły kariery z końcem wojny. Czy Państwo wiecie, że te samoloty po wojnie były dalej użytkowane przez kraje tak zwanego wolnego świata? Różnie z tym wolnym było, proszę Państwa, to tylko to jest hasło. Proszę Państwa, 39 państw było użytkownikami po II wojnie światowej samolotów Texan i Harvard. Ostatnie maszyny tego typu z lotnictwa RPA i lotnictwa brazylijskiego były używane pod koniec lat 80., proszę Państwa. Te samoloty również latały, brały udział w konfliktach militarnych jako przeciwpartyzanckie. A na start wykołowuje też prawdziwa legenda lotnictwa na świecie, rosyjski samolot, lekki samolot transportowo-desantowy Antonow AN-2. Konstrukcja powstała zaraz po zakończeniu II wojny światowej. Ale zanim o AN-ie będziemy mówili, proszę w dalszym ciągu podziwiać Harvarda. Ten Harvard latał w nowej Luftwaffe, szkolił pierwszych niemieckich pilotów w odtworzonym niemieckim lotnictwie w Niemczech Zachodnich po II wojnie światowej.